Witajcie kochani, witajcie. Dzisiaj będzie taki ciekawy filmik, las łęgowy. A mianowicie chciałem wam pokazać grzyby wiosenne, stricte wiosenne grzyby, ale pokazujące się właśnie już pierwsze owocniki już jesienią. W roku dwa tysiące dwudziestym udało mi się pokazać pierwsze małe owocniki pierwszego stycznia, wiedząc o tym, że już u mnie się pojawiły. Dzisiaj jest dwudziesty drugi listopad. Jak sami widzicie, troszkę poryte przez dziki w okolicy, dużo powalonych drzew, ale przez to, że poryte przez dziki, można pochodzić i popatrzeć, czy coś nie widać w tych miejscach. A tutaj sobie w tych miejscach właśnie zbliżymy i pokażę wam te smardzówki. I jak sami widzicie, na przykładzie tego, tych grzybków, które wam teraz pokazuję, już pierwsze małe smardzówki widać. Same owocniki może mają milimetr do półtora, nie są wielkie, przypominają takie y, kominki troszkę włochate. Teraz nawet nie widać, że to, że to jest smardzówka, bo nawet nie wykształcił jeszcze główki, ale te owocniki z czasem naprawdę będą coraz większe. Teraz przez okres zimy, jesieni późnej i zimy, to raczej nie będziemy widzieć żadnej poprawy w wysokości. Te owocniki niewiele się będą zmieniać, ale już w okolicach lutego, jak przyjdzie troszeczkę, jak przyjdzie lekka odwilż, więcej słońca, z dnia na dzień te owocniki będą przybierać na masie i wtedy będziecie mogli zobaczyć delikatnie wykształcony kapelusz, z czego na, na tym przykładzie tutaj w ogóle nie widzicie. Smardzówki, jak pewnie y, większość z Was wie, u nas na obecną chwilę są grzybami chronionymi, ale w ościennych krajach wszystkich można spokojnie zbierać. Może i u nas ściągną tą ochronę. Zobaczymy, jak to będzie na przyszłość. Na obecną chwilę są grzybami chronionymi, a są grzybami jadalnymi. Postarałem się Wam pokazać jako ciekawostkę, więc jeżeli nie macie stricte takich miejscówek, gdzie smardzówki rosną, to nawet nie podchodźcie do tematów, bo to jest praktycznie ciężkie do, do wypatrzenia. Jako ciekawostka, że w listopadzie już możemy spotkać grzyby stricte wiosenne, czyli takie z okolic marzec, kwiecień.
Tych owocników, jak widzicie, w jednym miejscu potrafi być po kilka, kilkanaście. Zresztą jak rosną i są dojrzałe te owocniki, tak samo może być kilka lub kilkanaście, a czasami pojedynczo owocniki wychodzą. Teraz tych owocników nie bardzo możemy wypatrzeć, że to, że to są smardzówki. Musicie mi zaufać i uwierzyć, że to są smardzówki. Ja obserwuję smardzówki już kilka lat. W każdej fazie, jak są takie bardzo malutkie, troszkę większe i potem dojrzałe owocniki, takie, które się już same przewracają. Jeżeli Wam się podobają moje filmy, to naciśnijcie subskrypcję oraz dzwoneczek. Ja postaram się jeszcze coś nagrać dla Was, jakieś ciekawostki. Do usłyszenia, cześć, pa, a ja właśnie pójdę coś jeszcze poszukać ciekawego.